Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was we wtorkowym malowanku i dzisiaj przetestujemy sobie kolejny podkład. I jest to podkład od BELL. Ten w wersji chyba mi się zdaje limitowanej, to była jakaś tam kolekcja. Ja mam kolor zero jeden i zero dwa i nie wiem, który będzie lepszy. Do tego zaprezentuję Wam taki żel, mydełko do brwi od firmy Pink Honey. Także zapraszam. Bazę mam już nałożoną i jest to Essence. Bardzo się polubiłam z tą bazą, naprawdę. Jeżeli macie możliwość, jeżeli ją widzicie, naprawdę polecam Wam sprawdzić. To jest kwestia może dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych. Jest mega super pod podkład. Do tego na to nałożyłam krem i pod oczy przedostatnie użycie mojej ukochanej ziajki. Zaczynamy, moi drodzy. Na usta nałożę sobie olejek od BELL. Podkład długotrwały, wegański z S P F sześć. I to jest tyle, co wiemy na jego temat. Ja zobaczę sobie ten kolorek zero dwa Medium Beige. Ok, myślałam, że jest bardziej rzadki, a on jest dość gęsty. Gąbeczka Real Techniques z takim palcem. No dobrze. Krycie dość średnie, ale bardzo naturalne. dwadzieścia gram, czyli mniej niż standardowe podkłady. Standardowo patrzę w tą stronę, ponieważ tutaj mam lusterko. Spróbuję dołożyć drugą warstwę. Spójrzcie, tak wygląda podkład. Moim zdaniem wygląda bardzo ładnie, bardzo świeżo. Zoiwy. I to kolor sto trzydzieści. Którym połączyły się bardzo ładnie, spójrzcie sami. Podkład mi się wydaje, że lekko się zrobił pudrowy, co jest na plus, ponieważ ja bardzo lubię takie wykończenie. I on jest ciutkę dla mnie za jasny, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi, wszystko się wyrówna. Trust the process. Yy, pudru użyję sobie trzech pudrów. Paese Puff Cloud, Fenty Beauty i ten od BELL. Zacznę od Paese Puff Cloud, ponieważ on pójdzie pod oczy. Sam koniec Puder od BELL, testowany w jednym z ostatnich filmików, idzie na boki policzków. Powiem Wam, że ten podkład wygląda mega pięknie. Bardzo mi się to podoba. To jest takie wykończenie, jakie ja lubię. Ślicznie połączył się z korektorem, a także z pudrami. Zobaczymy, jak będzie wyglądał z konturowaniem. I konturowanie to będzie od BELL i Eweliny. BELL Alola, BELL Natural Beauty Różyk, a także dwa rozświetlacze od Eveline w numerku jeden i trzy. Ten w numerku trzy nałożę na róż, a ten w numerku jeden jako rozświetlacz. Natomiast co zrobię jako pierwsze, to odświeżę sobie twarz hydrolatem. Jak ten produkt przyjmie hydrolat. No, troszkę za ciemny jest ten kolor, ale to nic nie szkodzi. Podkład ładnie przyjął hydrolat. Nie zaczęły się robić jakieś dziwne rzeczy, co jest spoko. Bronzelek. Bronzerek Alola. Sięgnę po Essence The Glowing Golds w kolorze zero jeden. Ja jednak wolę, kiedy kontur jest bardziej widoczny. I spójrzcie, od razu, od razu widać różnicę. Dobrze, bronzerek wygląda pięknie, jeden z drugim. Różyk, ten Natural Beauty jest w kolorze zero jeden. Róż również przyjął się pięknie. Super. Teraz róż błyszczący od Eveline i to jest kolor zero trzy. Znaczy róż, róż rozświetlacz. Spójrzcie. Przepięknie. Na usta nałożyłam jeszcze z Yves Saint Laurent róż Volupté Shine. A jaki to kolor? Kolor numer osiem. Spójrzcie twarz z bliska. Nie wiem jak Wam, ale mi się to podoba bardzo. Ostatnim krokiem jest rozświetlacz i to jest właśnie Eveline Fuel the Glow w kolorze zero jeden. I dziś nałożę bazę pod cienie od Essence.
I zawsze nakładałam z opakowania i doklepywałam gąbeczką drugą stroną, nie tą, gdzie podkład. Dobra. I dzisiaj na tapet Bohema od La Makeup is Bella. I spójrzcie, co mi się stało. Oczy skończone i na powiekę użyłam Zante, Baklawa, Malibu, Dolce Vita i Cin Cin. Jako eyeliner Max and More, mój hit, jak wiecie. Kredka na linię wodną to Zoeva, już taki ogryzeczek. Czy tu jeszcze będę widziała kolor? Yy, niestety. Niestety koloru nie widzę. Już się zeszło. W międzyczasie również odcięłam sobie konturowanie od BELL Be My Light Highlighter. Standardowo mój hit Essence. Sobie grzebyczek, to jest to. Dlaczego są dwie dziury? Ta jedna dziura to już była, a ta druga, nie wiedziałam, jak się nakłada ten produkt, więc sama ją zrobiłam. Chyba, chyba widać. Żel mam nałożony. Jezu. Dobra. I żel, mydełko. To był podobno hit TikToka, nie wiem. Ja je bardzo lubię. O, spójrzcie, to od razu ładnie wygląda. Tak wiem, muszę wyregulować sobie brwi, natomiast na razie je zapuszczam. I spójrzcie, jak one od razu przepięknie wyglądają. I brwi prezentują się w ten sposób. Tak naprawdę nawet nie muszę nic dorysowywać, bo wygląda to tak super. Przypominam, Pink Honey firma i to jest ten strawberry. To, ten słoik starczy chyba na całe życie. Ostatnia rzecz, jaką robimy, to są usta i dzisiaj ląduje Essence. Jak tanie kosmetyki, to tanie kosmetyki. Kocham ten błyszczyk. Jak prezentuje się skończony makijaż? No ja jestem zachwycona tym podkładem. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Brwi również bardzo mi się podobają i są naprawdę trwałe. Ten produkt jest super.
Polecam Wam ten podkład, jeżeli jeszcze jesteście w stanie go gdzieś dorwać. Naprawdę jest warty. Ten żel do brwi też warty. Naprawdę jest zarąbisty. No i tak, ziomeczki, to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się już w czwartek na moim kanale. Buziaki.